Przedszkole Samorządowe nr 36 obchodziło podwójną uroczystość. W dniu jubileuszu 40-lecia istnienia placówki oddano do użytku nową siedzibę. Przedszkole, które początkowo mieściło się na ulicy Wojska Polskiego, obecnie znajduje się na osiedlu Pod Telegrafem przy ulicy Tujowej. Nowa siedziba jednostki zbudowana jest zgodnie z wymogami unijnymi i przystosowana do potrzeb dzieci niepełnosprawnych.
Nowy budynek jest parterowy. W przedszkolu znajdują się trzy sale dydaktyczne, wyposażone, kolorowe, piękne, przestronne, w których dzieci mogą się bawić, uczyć, rozwijać swoje zdolności, zainteresowania.
W tym szczególnym dniu nie mogło zabraknąć uroczystego przecięcia wstęgi oraz poświęcenia nowej siedziby przedszkola, którego dokonał proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Obecny na uroczystości prezydent Kielc Wojciech Lubawski złożył wszystkim maluchom życzenia wytrwałej pracy i uśmiechu na twarzy.
Wam wszystkim życzę, żebyście tutaj z radością przychodziły, mówię do was dzieci, żebyście chciały tu przychodzić i no za chwilę będzie zima, będzie pewnie trudno wstać rano i tutaj dojść przez zaspy pewnie, ale pani dyrektor zadba, że będzie odśnieżane, także dostaniecie się na pewno. I życzę wam, żebyście rosły na wspaniałych ludzi, wspaniałych Kielczan, bo czeka na was szkoła, potem studia, potem życie dorosłe, ale to, co się dzieje w przedszkolu, jest chyba najważniejsze.
Nowa siedziba placówki funkcjonuje już od 1 września. W budynku obok od kilku miesięcy działa także współpracujący z przedszkolem Klub Seniora.